Sekret pasji Andrzeja Strzeleckiego. Kolekcjonowanie porcelanowych pantofelków. Andrzej Strzelecki, znany i ceniony aktor, skrywał nietypową pasję, która przez wiele lat była dla niego źródłem radości i satysfakcji. Choć Strzelecki jest pamiętany przede wszystkim za swoje osiągnięcia na scenie i ekranie, jego życie prywatne kryło w sobie fascynujące detale, które nie były powszechnie znane. Aktor, który zmarł 17 lipca 2020 roku, był nie tylko wybitnym artystą, ale i kolekcjonerem porcelanowych pantofelków. Jak się okazuje, jego zamiłowanie do tych małych, misternie wykonanych przedmiotów było nie mniej intensywne niż jego pasja do aktorstwa. W 2013 roku w wywiadzie dla portalu Świat Seriali Strzelecki ujawnił, że jego kolekcja była niezwykle bogata i zróżnicowana, a każda nowa zdobycz wzbudzała w nim wielką radość. Te malutkie dzieła sztuki są przedmiotami po nic. Cieszą tylko oko i wzbudzają podziw dla tych, którzy je wykonali, tłumaczył aktor. Jego kolekcja była na tyle obszerna, że zaczynało brakować mu miejsca na nowe eksponaty. Strzelecki opracował nawet specjalny system katalogowania, aby uniknąć powtarzania się. Jak jestem za granicą, to uzupełniam kolekcję o kilkanaście nowych eksponatów. Muszę już od dawna uważać, żeby się nie powtarzać. W związku z tym przed wyjazdem zagranicznym biorę katalog, który sam zrobiłem, żeby nie kupić jeszcze raz tego samego, relacjonował. Niemniej jednak, nie wszyscy w jego życiu podzielali jego entuzjazm dla tej osobliwej pasji. Pierwsza żona Andrzeja Strzeleckiego, scenografka Ewa Czarniecka, nie była w stanie zaakceptować tej dziwacznej pasji. Jednak jego druga żona, Joanna Pałucka, aktorka, którą Strzelecki poznał w Teatrze Rampę, okazała się być bardziej wyrozumiała. To właśnie Joanna zaakceptowała i wspierała jego kolekcjonerskie zainteresowania, co miało duże znaczenie dla samego aktora. Strzelecki wspominał swoje uczucia wobec Joanny z ogromną czułością. Zakochałem się w Joannie bez pamięci, a ona, na szczęście, pozwoliła mi siebie kochać. I tak to już trwa kilkanaście ładnych lat, mówił w wywiadach. Strzelecki, który przez ostatnie lata życia zmagał się z chorobą, pozostawił po sobie nie tylko dziedzictwo artystyczne, ale i osobliwe ślady swojej pasji. Jego kolekcja porcelanowych pantofelków była świadectwem jego unikalnych upodobań i pasji, które były integralną częścią jego życia. Choć aktor odszedł, pamięć o jego niezwykłych zainteresowaniach oraz o miłości, którą otaczał swoją drugą żonę, pozostaje żywa wśród tych, którzy mieli szczęście go poznać.